Czy znasz nazwy wszystkich warzyw po angielsku? W dzisiejszym odcinku się nauczysz nie tylko nazwy większość warzyw, które istnieją na świecie, ale też jak poprawnie je wymawiać.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
Niestety bym powiedział, że bardzo często ludzie źle wymawiają nazwy tych warzyw. Na przykład bardzo często w Polsce ludzie na cebulę to źle wymawiają jako onion, ale poprawnie po angielsku to się mówi onion, onion. I oczywiście jak mówimy o warzywach, to chcę się upewnić, że poprawnie wymawiasz słowo vegetable. Vegetable. To nie jest vegetable, nie, to jest vegetable. Vegetable. Ok, to mamy dużo warzyw do pokrycia, to zaczniemy od artichoke. Artichoke. I chcę, żebyś tutaj zauważył nie tylko, jak to warzywo się nazywa po angielsku, ale też jak wymawiam to warzywo. To jeszcze raz. Artichoke. Artichoke. Następne warzywo to w Anglii mówią aubergine, albo coś takiego, nie jestem pewny. My mówimy w Stanach eggplant. Eggplant. Też mamy broccoli. Broccoli. Brussels sprouts. Brussels sprouts. Brussels to jest takie miasto i sprouts tak naprawdę znaczą kiełki. To jak mówimy o kiełkach, to możesz powiedzieć sprouts, ale akurat to warzywo się nazywa Brussels sprouts. A, i też tak pomyślałem, że jak chcesz, możesz tak policzyć, ile tych słów już znałeś, a i napisz w komentarzach, które słowa już znałeś i które słowa już poprawnie wymawiałeś. Dodatkowo, jak ci się podoba ten odcinek i chcesz więcej takich odcinków, daj znać w komentarzach. I jak chcesz więcej pomocy z twoim angielskim, to sprawdź linka na dole w opisie, bo nie wiem, czy wiesz o tym, ale my stworzyliśmy specjalnie dla was bezpłatne siedmiodniowe wyzwanie z angielskiego. Jak, jak masz więcej pytań albo chcesz zobaczyć, co to jest, to sprawdź linka na dole. Następne warzywo to asparagus. Asparagus. I chcę, żebyś zauważył, że końcówka nie jest goose, to nie jest asparagus, to jest asparagus. Asparagus. Następne warzywo, uważam, jest dosyć ważne w Polsce, to na pewno wiesz, że to się nazywa cabbage.
Cabbage, cabbage. I możesz mieć zwykły cabbage albo red cabbage. Też mamy cauliflower, cauliflower, celery, celery. I w Stanach ogólnie tylko widziałem celery, który jest zielony, tak jak widzisz tutaj. Dopiero jak spędziłem więcej czasu w Polsce i widziałem, że seler to jest takie białe coś, które rośnie pod ziemią, to może to, to białe bym nazwał na przykład celery root. Root to jest korzeń, ale to zielone to jest celery. Też mamy arugula. Arugula. Ale myślę, że w Anglii oni na to mówią rocket, ale nie jestem pewny, ale teraz to ma sens przez to, że Elton John, on jest Anglikiem i on miał tą piosenkę Rocket Man, a i widocznie przez to, że on bardzo lubi rukolę. Też mamy coś takiego jak bok choy. Bok choy. I jakiś czas temu to myślę, że kale się stało bardzo popularne, przez to, że kale, to warzywo kale, z tego co rozumiem, jest bardzo zdrowe. Kale. Następne warzywo, bardzo często słyszę, że ludzie źle wymawiają. Słyszę, że ludzie mówią salad, ale salad to jest sałatka. To, co widzisz tutaj, się nazywa lettuce. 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 I widzisz, że ja nie wymawiam lettuce, nie. To jest lettuce. Lettuce. Też mamy spinach. Spinach. Would you like some spinach? I też jest takie coś jak chard. Chard. Ale myślę, że może chard jest bardziej popularne w Polsce niż w Stanach. Osobiście nigdy nie słyszałem, żeby ktoś w Stanach mówił o chard. I teraz mamy jeszcze jedno warzywo, które jest bardzo ważne dla Polaków i to jest beet. Beet. W Stanach mówimy beet, ale w Anglii oni mówią beetroot. I nie jestem pewny, czemu oni mówią root. Root oczywiście jest korzeń. Czy oni też mówią potato root? Chyba nie. Albo carrot root? Nie. To czemu oni mówią beetroot? Nie wiem. To jest ich wybór. W Stanach tak nie mówimy i mówimy beet. Też mamy takie słowo jak beans. Beans. I beans a, przeważnie wyglądają tak. Ale jest takie coś jak green beans. I to też są beans, tylko że jeden będzie po prostu beans, drugi będzie green beans. Też są takie beans, które się nazywają black eyed peas. Wiem, że niektórzy z was pewnie znają tą grupę Black Eyed Peas.
Ale black eyed peas to po prostu jest is a bean. To jest bean, który się nazywa black eyed pea. I też mamy soybeans. Soybeans i nie soya beans. To nie ma, nie ma czegoś takiego jak soja. To jest soy. Soybeans albo po prostu soy. Też mamy mushrooms i pieczarki i grzyby też są mushrooms. To wszystko po angielsku się nazywa mushrooms. Też mamy coś takiego jak chives. Chives. I też myślę, że w Polsce chives są dosyć popularne. Następne warzywo też uważam jest bardzo polskie, albo przynajmniej ludzie bardzo często używają w Polsce i to jest leek. Leek. I pamiętam, że a, pierwszy raz, jak moja mama mnie wysłała do sklepu, żebym kupił leek, bo ona chciała robić rosół, to ja powiedziałem: leek, co to jest? I potem mi powiedziała po polsku, ja tak, a, okej. Ale myślę, że ogólnie ludzie w Stanach nie znają takie słowo jak leek. Też mamy garlic. Garlic. I widzisz, to jest garlic i nie garlic. To nie, to, to nie jest i. Garlic. Też mamy coś takiego jak pepper. I pepper może być pieprz albo papryka. I oczywiście to zależy od kontekstu, że ludzie będą wiedzieć, czy mówisz pieprz, czy papryka. Ale jak nie ma kontekstu, to możesz powiedzieć na przykład green pepper, albo red pepper, albo yellow pepper. I jak masz pieprz, to po prostu powiesz black pepper. I to jest pepper, nie paper. Ja nie wiem, bardzo często słyszę, że ludzie mówią paper, tak jak papier. To nie jest paper, to jest pepper. Pepper. Też mamy coś takiego jak rhubarb. Rhubarb. Dla mnie rhubarb jest po prostu taki czerwony seler. Następne warzywo to jest carrot. Carrot. I widzisz, że to nie jest karot, to jest K, nie K. To jest carrot. Carrot. I nie karot, to jest carrot. Carrot. Też mamy takie słowo jak ginger. Ginger. Też mamy takie warzywo jak radish. Radish. Też uważam, że radishes są bardzo popularne w Polsce. Tak samo jak horseradish też jest bardzo popularne w Polsce. I różnica jest taka, że radish jest małe i czerwone i horseradish to chyba wiemy, co to jest. Ale to się nazywa horseradish. Na pewno każdy wie, co to jest potato. Potato.
Ale jest też coś takiego jak sweet potato. Sweet potato i to jest batat. Jeszcze jedno warzywo, które ma inną nazwę po amerykańsku i po brytyjsku, to jest zucchini. Zucchini. W Stanach mówimy zucchini, ale w Anglii oni mówią courgette albo courgette. Nie jestem pewny, jak oni to mówią. I myślę, że w Stanach zucchini albo zucchinis są bardzo popularne, ale też bardzo często jak ludzie robią zucchini, to też zrobią squash albo yellow squash. Czasami się mówi squash, czasami się mówi yellow squash i bardzo często ludzie mieszają zucchini i yellow squash. Ogólnie uważam, że one są bardzo podobne. Też mamy corn. Corn. Też mamy takie warzywo jak tomato. Tomato. I w Stanach mówimy tomato i w Anglii mówią coś takiego jak tomato. I ostatnie dwa warzywa to mamy turnip. Turnip. Ja nie wiem, czy w Polsce turnips są popularne. I też mamy warzywo cucumber. Cucumber. I czasami ludzie mówią cuke, przez to, że to jest krótsze niż cucumber, to mówią: hey, let's get some cukes, zamiast let's get some cucumbers. To daj znać w komentarzach, ile tych słów już znałeś i ile z nich wymawiałeś poprawnie. I oczywiście mam nadzieję, że taki odcinek będzie przydatny, przez to, że to są takie standardowe słowa, które uważam każdy musi znać, przez to, że każdy je i każdy w jakiś sposób musi kupować takie rzeczy i też je przygotować. To daj znać w komentarzach, czy chcesz więcej takich odcinków i jak chcesz więcej pomocy z twoim angielskim, to sprawdź linka na dole, bo tam mamy nasze wyzwanie z angielskiego. To dzięki, że oglądasz nasz kanał i zobaczymy się niedługo. Na razie, cześć!